Nasz technik, nie? Kojarzycie? Szyny. Zrobiliśmy taki pokazowy stół. I oczywiście nie omieszkaliśmy wykorzystać naszych molet. Zobaczcie, jak fajnie wyszło. Kubriczek, płyta do tego. Pokazujemy. Po prostu zarąbiście, słuchajcie, to jest wszystko w Europie nowe. W Polsce zrobiliśmy system, który jest teraz wyznacznikiem, tak? Każdy chce mieć taki jak qbrick. No.
W zapisie gramy.
Eee, Piotruś, Bartek.
Eee, ten, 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 ten. Wpuszczamy tu naszych kubrikomaniaków?
Słuchaj, tak! Słuchaj, tak się obchodzimy z konkurencją jak z twoimi palcami, tak?
Panowie, słuchajcie, jest ważna sprawa. Jest bardzo ważna sprawa, czy mamy wam pokazać, co tu się dzieje.
Znaczy są pewne obawy, bo to jest petarda po prostu.
Tak. Słuchajcie, byli goście. Pamiętasz tego jednego?
Znaczy ja pamiętam jednego, a tylko że chodzi o to, że już nie jest jeden. To jest cały tłum i w tym problem.
Tak, ale ten jeden był z takim drugim, a on był z tym trzecim, co z tą czwartą ma romans.
Słuchajcie, to nikt by się w to nie połapał, jedno jest pewne.
Chodzą stadami już.
Słuchajcie, waż, ważne jest to, że...
Chodzą stadami.
Dobra, wiecie co? Przestańmy tylko... Chodź.
Piotruś, Piotruś, tu się tyle dzieje, że przed targami musieliśmy zrobić mapę ruchu dla klientów.
No. No, żeby w ogóle wiedzieli.
On nie pozwoli na nic, no. Słuchajcie, <clears throat> tu jest tak, tu są linie ciągłe, ale też są przerywane. Te przerywane to jest te, po których chodzi prezes, tak? Potem tutaj jest jak gdyby fluktuacja, tak?
Dobra, tam prezes chodzi, nie chodzi. Jestem oszołomiony. Dobra, słuchaj, Tomek, ja robię swoje qbrick Studio, rozumiesz, nagrywam i tyle.
Wycięcie na przykład pianki.
Dobra, ruszam.
Słuchajcie, kocham wakacje na Chorwacji, ale jeszcze bardziej kocham klientów, którzy są zachwyceni Qbrickiem i też są z Chorwacji. Z tego może powstać spora afera. Mam e, stałą taką <laughs> wiadomość dla handlowców. E, miejsce, kraj e, i duże zainteresowanie Qbrickiem. To jest jak gdyby wspólna wiadomość, którą powtarzam na każdym. Mógłbym mieć pieczątkę z takim napisem.
I, i tak dalej, i tak dalej. Wszystko to, wszystko to jest przykładem naszej kompetencji, tak? Dowodem naszej kompetencji.
Piotrek przegląda skrzynie narzędziowe, qbrick, skrzynie narzędziowe w Polsce i za granicą.
W Polsce i za granicą.
Słuchajcie, wpuściliśmy... Piotruś?
No.
Wpuściliśmy wczoraj krótki filmik i co tam jest?
No, jak budujemy stoisko.
Jak budujemy stoisko, słuchajcie.
I co? Fajnie wyszło? Mi się podoba.
Były podejrzenia, że pijemy alkohol, wiesz?
Nie, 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 ja nie mogę zresztą.